Przez całą noc widzę ją, jak tańczy cała w ogniu. Przez całą noc widzę ją, tą dziewczynę, co w oczach ma blask. Jej ruchy wbijają mnie w ziemię. Nie mam dość, chcę więcej, chcę ją całą. Czarne włosy, spojrzenie jak broń. Przy niej każdy mój plan tonie. Mogę patrzeć, mogę tracić sen. Ona wie, co chce, trafia w me serce. Wszyscy patrzą, każdy ją podziwia, a ona wybiera mnie, choć może mieć każdego. Ja tu rządzę parkietem, drink z dłoni gorący jak lawa. Maleńka, jeden taniec, już się zaczyna drama. Ty jesteś tą, którą chcę teraz, kawaler w akcji. Wpadnij do mnie, niech cała noc płonie w akcji. Przez całą noc widzę ją, tą dziewczynę, co w oczach ma blask. Jej ruchy wbijają mnie w ziemię. Nie mam dość, chcę więcej, chcę ją całą. Nigdy nie spotkałem takiej, co patrzy prosto w oczy, która wie, czego chce i nie boi się ruchów moich. Ja mam głowę pełną myśli szalonych. Czekam, aż do mnie podejdzie, niech wszystko stanie w ruchu. Więc nie odchodź, słodka, tylko podejdź bliżej. Jeden taniec, ja rozdaję karty losu, ty ruszasz mnie w rytmie. Kolczyki, błyskotki, wszystko mogę dać. Ty zapłacisz uśmiechem bez żadnych słów. Przez całą noc widzę ją, jak tańczy cała w ogniu. Przez całą noc widzę ją, tą dziewczynę, co w oczach ma blask. Jej ruchy wbijają mnie w ziemię. Nie mam dość, chcę więcej, chcę ją całą. Przez całą noc widzę ją, jak tańczy cała w ogniu. Przez całą noc widzę ją, tą dziewczynę, co w oczach ma blask. Jej ruchy wbijają mnie w ziemię. Nie mam dość, chcę więcej, chcę ją całą.